Jakie są nowoczesne metody antykoncepcji? Tabletki antykoncepcyjne zna praktycznie każda z nas. Natomiast jest dla nich kilka alternatyw, które możemy zastosować. Po pierwsze są to plastry antykoncepcyjne. Niewątpliwym plusem jest to, że możemy je stosować tylko raz w tygodniu, co tydzień zmieniając plasterek. Jest to bardzo wygodne, szczególnie dla młodych dziewczyn, które często mają problemy z pamiętaniem o tym, aby codziennie przyjmować tabletki antykoncepcyjne. Kolejnym sposobem antykoncepcji jest pierścień dopochwowy. Jest on jeszcze wygodniejszy niż plasterki, ponieważ zakłada się go tylko raz w miesiącu. Jest bardzo dobrą alternatywą dla antykoncepcji doustnej. Ma najniższy wskaźnik Pearla, czyli jest jednym z najbardziej skutecznych środków antykoncepcyjnych na rynku i jest też bardzo wygodny. Ponadto mamy kilka metod długotrwałej antykoncepcji hormonalnej, między innymi wkładki wewnątrzmaciczne, które dają w tej chwili ochronę nawet na siedem lat i również są bardzo skuteczne, a także implant antykoncepcyjny, który instalujemy na ramieniu i on daje nam trzy lata zabezpieczenia przed ciążą.